Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Szafirkowych Pasji w kolejnym filmie z cyklu Poradnik drutowy. W dzisiejszym filmie chciałabym Was zapoznać z niemieckimi rzędami skróconymi, ale w trochę innym wydaniu, to znaczy wtedy, kiedy chcemy je wykonywać już na wzorze strukturalnym, czyli na różnej kombinacji oczek prawych i lewych. Ponieważ, jak pewnie wiecie, zazwyczaj rzędy skrócone, czy te niemieckie, czy jakiekolwiek, jakąkolwiek inną metodą, wykonujemy już najczęściej po ściągaczu przy dekolcie, gdzie najczęściej chcemy, jeżeli wykonujemy sweter ze wzorem strukturalnym, to chcemy, żeby już na tej części dzianiny też wzór strukturalny był budowany. Także ja Wam dzisiaj pokażę w tym filmie, jak wykonywać rzędy skrócone i na oczkach lewych, i na oczkach prawych, w różnych, jak, jak możecie się domyślać, konfiguracjach. Mam tutaj taką przygotowaną taką próbeczkę, jak widzicie, mam tutaj oczka lewe i prawe i mam włożonych tutaj łącznie osiem znaczników i będę robiła w ten sposób, że będę robić nawrotkę przy tym ostatnim moim znaczniku ósmym, wrócę do pierwszego, później pójdę do siódmego, wrócę do drugiego, do szóstego, wrócę do trzeciego, do piątego, do czwartego, przy czwartym będę miała ostatnią nawrotkę. A na końcu tego filmu pokażę Wam, jak przerobić te nawrotki przy rzędach skróconych, tak żeby nasza robótka wyglądała jak najbardziej estetycznie, żeby wszystkie oczka zachowywały nasz wzór, który chcemy mieć na robótce. Także serdecznie Was zapraszam. Przerabiam moją robótkę do ostatniego znacznika. Zobaczcie, jestem przy ostatnim znaczniku, przy którym chcę zrobić pierwszy rząd skrócony i przerobiłam jako ostatnie oczko prawe. Odwracam moją robótkę, wyciągając sobie jednocześnie mój znacznik i po obróceniu robótki naturalnie nitka układa mi się z przodu, to znaczy przed robótką. Zobaczcie, że mam sytuację taką, że jako pierwsze mam przerobić oczko lewe i kolejne za nim jest też oczko lewe. Wtedy w, taki, w takiej sytuacji rząd skrócony wykonuję w ten sposób, że przekładam sobie pierwsze oczko na prawy drut i nitkę prowadzę z naturalnego jej ułożenia, czyli sprzed robótki, do tyłu, tak żeby powstały mi tutaj dwa oczka na drucie, tak jakby. I teraz nitkę prowadzę sobie znowu do przodu, bo chcę zrobić oczko lewe. W ten sposób i przerabiam kolejne oczko na lewo. Jestem teraz na lewej stronie mojej robótki I biegnę sobie do mojego pierwszego znacznika, tak jak Wam pokazywałam na początku, i zobaczymy, co będzie się działo z tamtej strony. Zobaczcie, że jestem tuż przed znacznikiem, który sobie wyciągam. Jako ostatnie przerobiłam dwa oczka lewe. Nitkę mam naturalnie ułożoną z przodu, więc obracam moją robótkę. Naturalnie teraz mam nitkę ułożoną z tyłu za moją robótką. I teraz przekładam sobie pierwsze oczko na prawy drut i teraz prowadzę nitkę od tyłu do przodu, tak żeby powstała mi tutaj taka, powstały mi tak jakby dwa oczka i nitkę zostawiam sobie za robótką, prowadząc ją pod prawym drutem, tak żebym mogła przerobić kolejne oczko na prawo. I przerabiam teraz y, wszystkie oczka z drutu, tak jak mi, wszystkie oczka tak jak mi schodzą z drutu, do momentu, kiedy dojdę do kolejnego interesującego mnie znacznika i zobaczymy, jak poradzimy sobie w tamtej sytuacji. Zobaczcie, doszłam do znacznika, przy którym chcę zrobić kolejną nawrotkę. I zobaczcie, mam taką sytuację, że jako ostatnie przerobiłam oczko prawe, a jako przedostatnie oczko lewe. Nitkę mam naturalnie ułożoną z tyłu, jak po przerobieniu oczka prawego. Odwracam moją robótkę i moja nitka, którą pracuję po obróceniu robótki, jest z przodu. Przekładam sobie pierwsze oczko, yy, przekładam sobie pierwsze oczko na prawy drut i teraz z naturalnego ułożenia nitki, czyli z przodu, przeciągam nitkę do tyłu, tak żeby powstały mi tutaj dwie pętelki i zostawiam tę nitkę z tyłu, przytrzymując sobie tutaj trochę palcem i kolejne oczko przerabiam na prawo, tak jak mówi mój schemat. I kontynuuję przerabianie mojego wzoru, tak jak e, przerabiam oczka tak jak schodzą mi z drutu do znacznika, przy którym będę robiła kolejną nawrotkę.
Zobaczcie, jestem teraz w takiej sytuacji, że ten rząd, ten kawałek, który teraz przerobiłam do tego znacznika, przerobiłam na stronie lewej. Doszłam do znacznika, przy którym będę robiła nawrotkę, wyciągam go sobie. Mam taką sytuację na drucie, że jako ostatnie zrobiłam oczko lewe, a jako przedostatnie oczko prawe. Odwracam sobie moją robótkę, więc nitka zostaje mi za moją robótką. I teraz przekładam sobie pierwsze oczko na prawy drut i prowadzę nitkę od tyłu do przodu, tak żeby pojawiły się tutaj dwie pętelki. I zostawiam tę nitkę z przodu, przytrzymując sobie troszeczkę palcem, tak żeby móc kolejne oczko przerobić na lewo. W ten sposób. Jestem teraz na prawej stronie mojego, mojej tej robótki i idę do kolejnego znacznika. I zobaczcie, jestem znowu w sytuacji takiej, że doszłam do znacznika, który sobie wyjmę. I znowu jako ostatnie oczko przerobiłam oczko lewe, jako przedostatnie oczko prawe. Odwracam moją robótkę. Nitka w naturalny sposób została mi za robótką. I teraz przekładam sobie pierwsze oczko z drutu na prawy drut i prowadzę nitkę od tyłu do przodu, tak żeby powstały mi tutaj dwie pętelki. I znowu zostawiam sobie nitkę z przodu w ten sposób, tak żeby jako kolejne oczko przerobić oczko lewe. I taki mam efekt. Możecie się teraz w tym momencie zastanawiać, dlaczego dwa razy pokazałam Wam to samo. A to dlatego, że w poprzednim, w poprzednim pokazywaniu Wam tego takiego samego rzędu skróconego, można powiedzieć, byłam na prawej stronie mojej robótki, a aktualnie jestem na stronie lewej. Zobaczycie, że będzie miało to delikatne znaczenie w momencie, kiedy będziemy przerabiać nawrotki, gdy już skończymy wykonywać rzędy skrócone.
Znowu doszłam do znacznika, przy którym wykonam kolejną nawrotkę. Jako ostatnie przerobiłam oczko prawe, jako przedostatnie oczko lewe. Nitkę mam z tyłu mojej robótki. Odwracam moją robótkę, więc nitkę mam z przodu. Przekładam oczko na prawy drut i prowadzę nitkę od przodu do tyłu i zostawiam ją z tyłu, bo mam kolejne oczko do przerobienia, oczko prawe. Przytrzymuję sobie troszeczkę nitkę, żeby mi się tutaj to nie odplątało, nie odwinęło, można powiedzieć. I przerabiam kolejne oczko jako oczko prawe. To już przedostatni znacznik, przy którym chcę zrobić rzędy skrócone. Wyjmuję go sobie i zobaczcie, że jako dwa ostatnie oczka przerobiłam oczka lewe. Nitkę mam przed robótką. Odwracam moją robótkę. Przekładam y, pierwsze oczko na prawy drut, prowadzę nitkę od tyłu do przodu, tak żeby powstały dwie pętelki i nitkę zostawiam za robótką, tak żeby móc jako kolejne oczko przerobić oczko prawe. I jestem już przy moim ostatnim znaczniku, który miałam włożony. Jako dwa ostatnie oczka przerobiłam oczka prawe. I tak naprawdę teraz w tym momencie wracam na prawą stronę mojej robótki. Przekładam pierwsze oczko, które jest oczkiem lewym, na prawy drut. Nitkę mam z przodu, prowadzę ją do tyłu i nitką wracam do przodu w ten sposób, tak żeby móc kolejne oczko przerobić jako oczko lewe. I teraz ten rząd już przerabiam do końca yy, tak naprawdę tego rzędu, a po drodze będę miała oczka te nawracające i pokażę Wam, jak je przerabiać tak, żeby mieć oczka prawe bądź lewe nieprzekręcone. Mam tutaj pierwsze oczko nawracające, widzicie tutaj te dwie pętelki i chcę je przerobić zgodnie z moim schematem jako oczko lewe. Więc muszę się wbić od tyłu za dwoma oczkami, tak żeby czubek druta wszedł mi tutaj i w, z tej pozycji przerobiłam oczko na lewo. I widzicie, że dzięki temu powstało mi tutaj oczko prawe nieprzekręcone.
Mam tutaj kolejne oczko, mam tutaj kolejne oczko to nawracające i też chcę je przerobić na lewo. I mam dokładnie taką sytuację jak przed chwilą. To znaczy znowu wprowadzam drut od tyłu, tak żeby czubek wyszedł mi tutaj i przerabiam na lewo. Mam z tej strony oczko prawe nieprzekręcone. Teraz mam sytuację taką, że chcę przerobić oczko na prawo i żeby to było oczko prawe nieprzekręcone. I teraz muszę sobie zobaczyć, gdzie mam, jakie ułożenie oczek na, po przerobieniu da mi oczko prawe nieprzekręcone. I zobaczcie, że tutaj jest ten otwór, który zagwarantuje mi oczko prawe nieprzekręcone, więc muszę wprowadzić drut za tymi dwoma pętelkami w ten sposób i przerobić oczko na prawo. Dociągam sobie i zobaczcie, że mam oczko prawe nieprzekręcone. Kolejne oczko też chcę mieć prawe. Jest dokładnie taka sytuacja, to znaczy jest dokładnie taka sama sytuacja, więc wprowadzam drut za tymi dwoma oczkami, pętelkami oczkami i przerabiam je na prawo. Zostały mi jeszcze oczka nawracające tutaj po tej stronie, więc pokażę Wam jeszcze, jak przerabiam rząd kolejny na lewej stronie, przerabiając te oczka nawracające tutaj po tej stronie. Zobaczcie, mam pierwsze oczko nawracające, które chcę przerobić na prawo i też mam taką sytuację, że wprowadzam drut tutaj z tej strony i przerabiam na prawo. Kolejne oczko nawracające też przerabiam na prawo, dokładnie w ten sam sposób.
Kolejne oczko mam nawracające, mam przerobić na lewo. Nitkę też wprowadzam od tyłu i przerabiam na lewo. I kolejne oczko też na lewo. Wprowadzam i drut i przerabiam na lewo. Możecie zauważyć, albo nie możecie zauważyć, nie ma śladu po miejscach wykonywania rzędów skróconych. Wszystkie oczka przerobione są w ten sposób, że nie ma śladu tak naprawdę, gdzie wykonywaliśmy te nasze nawrotki. Jeszcze taki malutki upgrade. Zobaczcie, zrobiłam jeszcze taką próbeczkę na okrągło z dokładnie tym samym wzorem, który pokazywałam Wam na płasko i wykonałam rzędy skrócone dokładnie w tych samych miejscach, w których wykonywałam na płasko i robiłam je dokładnie tak samo, więc już drugi raz Wam tego nie pokazuję. Ale chciałabym was, Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, myślę istotną, a mianowicie jak w robótce na okrągło będziemy przerabiać oczka nawracające, które robiliśmy w rzędach skróconych. Zobaczcie, jestem tutaj w momencie, kiedy zrobiłam tutaj nawrotkę przy ostatnim rzędzie skróconym. Tutaj mam początek i koniec mojego okrążenia. I teraz, podobnie jak w robótce wykonywanej na płasko, będę przerabiać wszystkie oczka tak, jak mi schodzą z drutu, do momentu, kiedy dojdę do miejsca, w którym będę miała początek i koniec okrążenia. Do tego momentu powinnam mieć przerobione cztery nawrotki, tak jak było to w robótce na płasko. Tutaj mam pierwszą i mam ją przerobić jako oczko lewe i przerabiam ją dokładnie tak samo, jak przerabiałam na płasko, to znaczy wbijając się od tyłu. Mam oczko z tej strony prawe nieprzekręcone. Więc te cztery pierwsze nawrotki są identyczne jak na płasko. Tu mam nawrotkę, znowu mam ją przerobić na lewo, więc wbijam się za tymi dwoma oczkami tutaj i przerabiam na lewo.
Kolejną nawrotkę mam przerobić na prawo, więc wbijam się w ten sposób za tymi dwoma oczkami z przodu robótki i przerabiam je na prawo. Mam oczko prawe nieprzekręcone. I kolejne też na prawo przerabiam dokładnie tak samo. I dochodzę do miejsca, gdzie mam początek i koniec okrążenia i dalej będę pracować w okrążeniach w mojej robótce, ale po tej stronie będę miała jeszcze do przerobienia te oczka nawracające. I zobaczcie, po tej stronie sytuacja się nieco zmienia. To znaczy mam tutaj oczko, które chcę przerobić na prawo i otwarcie tego oczka mam z tej strony tutaj, więc teraz wbijam się w ten sposób i przerabiam to oczko na prawo. I takie przerobienie daje mi oczko prawe nieprzekręcone. Kolejne znowu na prawo. I teraz kolejne oczko to nawracające mam znowu przerobić na prawo, więc dokładnie tak samo jak to poprzednie. Wbijam się z tej strony pod obie pętelki i przerabiam je na prawo. Teraz mam oczko nawracające, które chcę przerobić na lewo. I zobaczcie znowu, otwarcie mojego, mojego oczka jest tutaj z tej strony. Mam nadzieję, że to widzicie. Więc wbijam się od tej strony w ten sposób i przerabiam je na lewo. I zobaczcie, że dostaję oczko nieprzekręcone. I kolejne oczko nawracające znowu chcę przerobić na lewo. Otwarcie mam też z tej strony, więc wbijam się w ten sposób i przerabiam. Dostaję oczko nieprzekręcone. Także uczulam Was, żebyście zwracali uwagę na to, z której strony macie otwarcie tego waszego oczka nawracającego, tak żeby przerobić je jako oczko nieprzekręcone. Jak widzicie tutaj w przypadku robótki dzierganej na okrągło ma to znaczenie. Dajcie znać, czy ten filmik był dla Was pomocny. Zostawcie kciuka w górę, komentarz, subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału i zapraszam Was już wkrótce na kolejne spotkanie. Do zobaczenia.